Jakiś czas temu było głośno na temat Toma Cruise'a, który zapowiedział nakręcić film na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Teraz NASA podpisała dokumenty, aby zbadać perspektywę pozwolenia prywatnej firmie na filmowanie programu zatytułowanego Space Hero, który byłby niczym innym jak reality show. Formuła zakłada uruchomienie globalnego castingu, w którym uczestnicy walczyliby o wyjazd na Międzynarodową Stację Kosmiczną. Byłoby to pierwsze reality show osadzone w przestrzeni kosmicznej. Pomimo podpisanego porozumienia, nic nie jest jeszcze przesądzone. Dokument nie upoważnia prywatnych astronautów do misji na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Zamiast tego ma on ułatwić wstępną współpracę i wymianę informacji pomiędzy NASA oraz Space Hero. Reality Show planuje zaprosić do udziału w konkursie każdego, kto ukończył 18 lat, a pierwsze loty na stację kosmiczną wstępnie zaplanowano na 2023 rok. Zgodnie z oświadczeniem programu, misja może również obejmować całodobowy, wciągający i interaktywny livestream. DARPA, jeden z oddziałów Pentagonu zajmujący się badaniami i rozwojem technologii wojskowej, planuje wysłanie na orbitę statku kosmicznego napędzanego reaktorem jądrowym już w 2025 roku. Jak donosi New Scientist, jest to ambitny projekt nie tylko dlatego, że wymaga zastosowania nowej technologii napędowej, ale także dlatego, że inżynierowie nie sądzą, by rakieta była wystarczająco silna, by uciec przed przyciąganiem grawitacyjnym Ziemi. Zamiast tego rakieta jądrowa zostanie wyniesiona na orbitę, skąd będzie mogła polecieć do drugiego celu. Kładzenie tak dużego nacisku na rakietę, która nie jest w stanie sama wyruszyć w kosmos, brzmi niemal komicznie, ale tak naprawdę nie o to chodzi. Zamiast tego technologia termojądrowa napędu kosmicznego ułatwiłaby manewrowanie i zmianę położenia statków kosmicznych i satelitów, które już znajdują się na orbicie. Udany system termojądrowego napędu kosmicznego ułatwiłby również szybkie dotarcie na Księżyc bądź Marsa, co sprawiłoby, że osiedlenie się lub przynajmniej założenie długoterminowych placówek badawczych na innych światach byłoby znacznie bardziej wykonalne i bezpieczniejsze dla astronautów. Oczywiście, zanim DARPA będzie mogła w jakikolwiek sposób działać, musi wysłać w kosmos rakietę z napędem jądrowym. I chociaż wystrzelenie reaktora jądrowego w atmosferę brzmi ryzykownie, to nisko wzbogacony uran jest w rzeczywistości bezpieczniejszy niż pluton, który obecnie zasila łazika Perseverance na Marsie.
Należący do NASA helikopter Ingenuity miał wystartować we wczesnych godzinach porannych w poniedziałek. Miał to być pierwszy raz, kiedy statek kosmiczny wzniesie się z powierzchni innej planety. Ale teraz wygląda na to, że będziemy musieli być jeszcze trochę bardziej cierpliwi. W weekend zespół misji musiał opóźnić start z powodu problemu z oprogramowaniem. Teraz inżynierowie doszli do wniosku, że 4-kilogramowy helikopterek musi mieć zaktualizowane oprogramowanie sterujące lotem. Jak napisano w oświadczeniu, aktualizacja zmodyfikuje proces, w którym dwa kontrolery lotu uruchamiają się, pozwalając sprzętowi i oprogramowaniu bezpiecznie przejść do stanu lotu. Zespół nie jest pewien, jak długo potrwa ten proces. Biorąc pod uwagę odległość między Ziemią a Marsem, może zająć to trochę czasu. Przed pierwszym lotem Ingenuity przeprowadzi także test wirowania z dużą prędkością. Nowa data startu ma pojawić się w przyszłym tygodniu. Pomimo konieczności aktualizacji oprogramowania, NASA twierdzi, że Ingenuity jest nadal w dobrym stanie, z funkcjami krytycznymi działającymi zgodnie z oczekiwaniami. Kiedy nadejdzie dzień, w którym niemal na pewno nieuniknione będzie dostrzeżenie asteroidy zmierzającej w kierunku Ziemi, naszą najlepszą szansą na przetrwanie może być wystrzelenie rakiety, która zniszczy bądź odchyli asteroidę od naszej planety, zanim ta rozniesie nas w pył jak dinozaury. Brzmi to jak całkiem prosty plan, po prostu strzelić w zabójczą skałę i sprawić, by wybuchła. Ale asteroidy poruszają się z niewyobrażalnym pędem, co sprawia, że łatwiej powiedzieć niż zrobić. Dlatego naukowcy z Lawrence Livermore National Laboratory oraz Air Force Institute of Technology przeprowadzili symulację wielu różnych rodzajów wybuchów i uderzeń, aby dowiedzieć się, co zadziała najlepiej, zanim taka asteroida stanie się problemem. Zgodnie z badaniami opublikowanymi w zeszłym miesiącu w czasopiśmie Acta Astronautica, naukowcy testowali różne rodzaje źródeł energii, w tym fuzję jądrową i rozszczepienie jądra atomowego. Odkryli, że różne poziomy energii oddziaływały na materiały asteroidy w bardzo różny sposób. Podczas gdy wystrzeliwanie ładunków jądrowych w kosmos pozostaje drażliwym tematem, naukowcy odkryli, że bomby atomowe są z natury lepsze w odbijaniu bądź niszczeniu asteroid niż inne sposoby, ponieważ naenergetyzowane neutrony wydzielane podczas eksplozji są lepsze w penetracji i ogrzewaniu materiałów asteroidy. Badania wykazały, że zniszczenie asteroidy spowoduje, że 99,5% powstałych fragmentów oddali się od Ziemi. Lecz odchylenie jest bardziej eleganckie, ponieważ może być osiągnięte przy mniejszej energii. I to już wszystko w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że ten film sprawi, że wasz dzień już od początku będzie bardzo dobry. Dzięki bardzo za obejrzenie i do usłyszenia w kolejnym materiale.